Ciao. Dzięki, Republika!
Najpiękniejsze było to, jak ten dzieciak było słychać na tym koncercie brawa, brawa, dzieciak. To mi się bardzo spodobało i <laughs> zawsze na ten moment czekam. To na pewno był tego dzieciaka wujek właśnie Grzegorz Ciechowski. Tak mi się wydaje zresztą. Mi się tak wydaje, bo tak entuzjastycznie brawa, brawa. Coś niesamowitego. Cieszę się bardzo. Teraz już y, będziemy dzwonić do mister Fabera. Już jesteśmy umówieni, jesteśmy dogadani, więc dzwonimy. Lecimy, tak? Tak. Mhm. Okej. Halo?
Tak, jestem.
Cześć, cześć. Dobry, dobry wieczór.
Witam, witam. Dobry wieczór, dobry.
Bardzo cię fajnie słyszeć. E,
To dobrze.
mam nadzieję, że ci nie przeszkadzam.
Nie, nie, no czemu, no. Tak, po takim mocnym upale, teraz to trochę chłód jest i tak dalej jest, jest gorąco.
No, niesamowicie. Dzisiaj w tym, w tym roku jakoś te upały faktycznie dają czadu. Dzisiaj mamy porozmawiać o twojej premierze, premierze, która jakiś czas już się odbyła temu.
No tak.
Może opowiedz coś o tym utworze, który mamy dzisiaj zaprezentować.
Właśnie y, y, ta, tydzień temu odbyła się premiera piosenki Nevada. Po raz pierwszy w historii ja się tam częściowo się, poka- się pokazałem w tym w teledysku.
Tak, jest to widoczne, jest to widoczne na YouTubie, także zachęcamy, abyście zobaczyli. Też się z tego ucieszyłem, że, że w końcu y, taki moment chociaż było y, ciebie widać.
No tak, właśnie o to chodziło. Ważne, żeby od czegoś zacząć.
Tak, tak, tak. Widziałem też twój koncert pierwszy, fragmenty tego koncertu.
Tak.
Ty wiesz doskonale, że ja aż tak bardzo za, za tą muzyką, którą, którą ty uprawiasz, bardzo, tak za bardzo nie przepadam, ale patrząc na twój zapał, twoje zaangażowanie i chęć tworzenia, no muszę ci powiedzieć, że twoich utworów z gatunku disco polo to chyba najwięcej słucham, jeżeli chodzi o disco polo, <laughs> szczerze.
Wiem, wiem, wiem. No tak, no oczywiście, no póki jestem młody, to wydaję i tworzę piosenki, które w ogóle nie ma w tym stylu, yy, a konkretnie to jest styl, w tym właśnie disco polo to jest muzyka klubowa, a potem jeszcze będą hity o weselach, o, o miłości, o romant- o zdradach, o życiu.
A powiedz mi, przypomnij mi, kto ci y, tworzy aranżację do utworów?
Yy, aranżację obecnie tworzy yy, Patryk Czop z Sosnowca.
Czyli rozumiem. A wiesz, y, y, na, na jakiej zasadzie y, na jakiej zasadzie są tworzone twoje teledyski? Czy to jest jakiś, y, czy to jest jakaś, y, nie wiem, y, na zasadzie z internetu filmy poskładane, czy jak to jest?
Yy, Z tego, co ja mogę powiedzieć, to to, to że ja po tych wszystkich aranżacjach, piosenkach napisanych i, te, i teledyskach, to ja mam wszystkie prawa autorskie.
Mhm, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Yy, czyli, yy, a jak tam yy, ten twój pierwszy koncert? Poopowiadaj, bo to dla mnie bardzo ciekawa sprawa jest. Jak się czułeś? Jak się czułeś? Yy, yy, jakie reakcje były? Bo to dla mnie bardzo ważna sprawa jest. Chciałbym, żebyś się tym, tym, tym pochwalił, bo...
No, no jak to pierwszy koncert, no zawsze musi być ten pierwszy raz. Wiem, że to był właśnie koncert za darmo, bo to ponoć tam ludzie wszyscy wychodzili z tej epidemii po tych dwóch latach, no ale w końcu po trzech latach ja na scenie się pokazałem. Miałem też fajne dziewczyny jako tancerki z, z tych właśnie dwóch dziewczyn, czyli z tej Justyny i, i, i z tej Mai, to, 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 to oczywiście już ta właśnie ta pierwsza Justyna jest już w moim zespole.
Hmm. A czy na przykład y, Twoje utwory zamierzasz nadal w, w formacie bardziej szybkim, czy, czy wolne utwory też będą?
No właśnie, e, powoli już też zaczęła się praca już nad kolejnym utworem do piosenki Zakochani, Zapatrzeni. To będzie, tak, to będzie trochę takie w stylu weselno-klubowym.
O,
Nie będzie tak bardzo szybkie, ale trochę może być takie fajne i bardzo weselne.
ale też będzie można się przytulać, tak? Do tego.
Tak, tak.
No to...
Tytuł, Zakocha- tytuł Zakochane Serce. Albo to będzie w lutym, albo, albo w marcu.
O! Mhm. Super. O kurczę, to już masz takie dalekosiężne plany.
No tak, wiem, z tego co wiem, to pod koniec roku tego właśnie być może już niespodzianka taka będzie na święta Bożego Narodzenia, że dzień przed Wigilią coś się może wyda, taką miazgę, taką petardę, to to będzie takie, to, takie właśnie to, takie trochę na szybkie, ale to będzie naprawdę petarda.
No to super, ja się bardzo cieszę. Ja się bardzo cieszę z tego powodu, że to jest dla ciebie, to jest dla ciebie sensem, yy, sensem życia, zauważyłem, bo naprawdę i te, i te yy, osiągi, jeżeli chodzi o yy, słychać jak ty śpiewasz, już trochę, już trochę lepiej jest to montowane, lepiej to brzmi i mam nadzieję, że też, yy, też ci to sprawia większą radość, prawda?
I to, i tak, tak. Aczkolwiek jeśli chodzi o kolejne piosenki, to oczywiście ja też będę właśnie występował w tych y, klipach. To są też plany, żeby do kolejnej piosenki, tej niespodzianki, co będzie w grudniu, to y, tam jakieś były fajne były trzy dziewczyny plus ja. I jakieś fajne, jacyś fajni ludzie, którzy byli tam, się bawili dobrze, tańczyli, śpiewali, klaskali.
Ja ci życzę, aby te twoje y, plany doszły do skutku i abym ja mógł to również prezentować i, i że tak powiem, bo to będzie, y, cała audycja będzie na Mixcloud, a ta rozmowa nasza y, plus piosenka będzie na, na YouTubie, także tak jak się umawialiśmy, y, na YouTubie stacja Mikrofonia będzie.
Bardzo dobrze. A jeśli chodzi o kolejną niespodziankę, to ja już coś powoli szykuję taką fajną niespodziankę już na dwudziestego ósmego lipca na czwartek na godzinę osiemnastą. No to będzie taka fajna nutka. Nie będzie coś nowego, ale wspomnienia takiej jednej piosenki z tego roku, może z marca, ale to będzie naprawdę fajna nutka pod nóżkę, gdzie można potańczyć, jak, yy, poskakać i bawić się.
No to super. Cieszę się bardzo. Także dziękuję Ci za rozmowę i zaraz poleci Twój utwór właśnie.
Może, może e, słuchacze zaprosić na tą premierę w tym właśnie wydaniu.
No. No zap- to mów. To mów, zap- zapowiadaj swoją piosenkę.
Bar- Bardzo serdecznie chciałbym wszystkich fanów mistera Fabera pozdrowić i znajomych i oczywiście też zapraszam do posłuchania mega gorącej piosenki tytuł Nevada.
Super. To już słuchamy. Już mam to przygotowane i lecimy z muzyką w takim razie.
Ja w klubie tym mam znajomości, jest Diana, są moje słabości. Jest też Oliwia, która mnie rajcuje, ja przez te laski się osaczony czuję. W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera. W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, nie jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera. Mała załóż skąpe ubranie, chodź do mnie mała, ze mną szalej. Do muzyki, która leci w tle, wiesz już mała, ciebie chcę. W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera. W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, nie jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera.
W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera. W klubie Nevada są takie klimaty, że kręcą się wokół mnie. Mało laty, nie jedna panna szuka dżentelmena. Jest mister Faber, to imprę otwiera.
No to jeszcze raz Ci dziękuję za rozmowę. Yy, niech twoje utwory się nowe tworzą. Niech będą kolejne niespodzianki. Ja będę wyczekiwał. Mówię, jesteś, jesteś yy, yy, naj, <laughs> największą gwiazdą disco polo, którą w ogóle śledzę, także
No taka prawda, nie oszukujmy się. Nie tylko Boys Zenek i Fire Full, ale też kurczę mister Faber.
yy, tak. Ja uważam, że jak ja widzę twoje, twoją zaciętość i chęć do, do tworzenia i pracy, to nawet by mogła to być, nie wiem, mm, yy, zupełnie obojętnie jaka muzyka, na pewno byś, byś nie stracił zapału. Także dziękuję Ci za rozmowę.
No.
Odezwę się na pewno. Jesteśmy w kontakcie. Także trzymaj się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Tak, to był mister Faber. Fajnie było pogadać, bo lubię z Markiem rozmawiać. Tak.